W ostatnich dniach masowo zgłaszacie mi, że podobno na Akinatorze widnieją jakieś nasze dziwne zdjęcia i w dodatku podobno prawdziwa twarz Lolo. Ja oczywiście, widzowie, muszę to sprawdzić jako osoba z Palionowa, więc w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie wszystkie osoby z Palionowa na Akinatorze, no i też Lolo i Bolo, żeby sprawdzić, jak wyglądają ich prawdziwe twarze w prawdziwym życiu, bo to są wasze doniesienia, że podobno tutaj zostały dodane jakieś ich prawdziwe zdjęcia. Musimy to sprawdzić, widzowie, wy subskrybujcie kanał, wpadajcie na kidowice.pl. Dobra, ja już nie komentuję, czy twoja postać jest dziewczyną. Zaczniemy sobie od Milki, ponieważ tutaj tak nam się pytanie, kochani, wylosowało, że czy twoja postać jest dziewczyną. No to ja na to jak na lato oczywiście odpowiadam, że jest. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? No, składa się na to, że Emilia również treści na YouTube'a tworzy, widzowie, więc wybieramy tak. Czy twoja postać gra w Minecraft? Ej, skąd ten Akinator aż tyle wie tutaj na początku? Przecież ja nawet nie zacząłem tutaj sensownie prowadzić odcinka, a on od razu już dosłownie wszystko tutaj picobello wie. No tak, również. Czy twoja postać pochodzi z anime? Nie wiem, czy Emilia stamtąd pochodzi, ale z tego, co mi się wydaje, to nie. Czy twoja postać jest związana z bananami? Co? To nie jest, Emilia nie jest małpą! Halo, jakie banany? Nie! Lecimy dalej. Szóste pytanie mi tu proszę, ładuj ty kolego z wąsem i ciekawą brudką, a nie takie rzeczy. Czy twoja postać kieruje ludźmi? Czy Emilia jest jakimś, nie wiem, złowrogim bohaterem i nami wszystkimi steruje? Może tak być, ale chyba nie w tym uniwersum. Nie. Lecimy dalej. Czy twoja postać ma związek z Wojanowicami? A, to mnie o Kati! On myśli, że ja tu o Kati myślę. Nie! A ci powiem nie! Czy twoja postać jest związana z wojownikami ninja? Co? Co to w ogóle za bezsensowne pytanie? Czy twoja postać nie ma włosów? Nie, Emilia ma piękne, bujne, blond włosy. Czy twoja postać ma włosy w dziwnym kolorze? Zielonym, niebieskim, czerwonym? Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? No! I w końcu gadasz do rzeczy! Czy twoja postać ma sklep internetowy? Dajmy, że nie wiem, bo wiem, że Emilia nie ma, ale kiedyś może miała i nie wiem, jakie tutaj są dane. Czy twoja postać gra w Roblox? Niestety nie gra. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? No tak! Podkreślam to już któryś raz, tak! Czy twoja postać ma młodszą siostrę? No i tutaj, widzowie, po tym pytaniu... Po co ty się pytasz o jakieś highlightsy z CSGO? Przecież tu nie ma żadnego sensu. Tak, ma siostrę, przed chwilą ci powiedziałem, że ma młodszą. Czy twoja postać kiedykolwiek spotykała się z kimś znanym? Nie wiem, z kim tam Emilia się spotykała, skąd ja mam to wiedzieć? Ty, co to za pytanie? Ej, no ziomuś, ej, bo się zaraz obrazimy, któryś raz zadajesz to samo. Czy twoja postać używa kilofa? Tak. Do kopania rud w Minecrafcie. Czy twoja postać była członkiem ruchu ludowego? Nie wiem, co to jest nawet, widzowie, nawet nie wiem. Wystąpiła w teledysku Emilka, oczywiście, że tak. Jest młodym mężczyzną? Nie, to jest kobieta! Jest! Milki! Ej, co to jest za fota? Emilia miała taką fotę? Ej, to teraz nawet nie wiem. 43 tysiące razy.
Mega dużo, dobra. Emilię znalazło. Zobaczmy, czy znajdziemy mamą osobę, a potem przejdziemy już do tych bardziej tajemniczych. Dobra, czy twoja postać nosi kobiece ubrania? Widzowie, czy ta koszulka wam ja wiem, że ja tutaj mam jakiś podkład, tak? Sorry. Sorry, to nie jest podkład, co ja gadam. Coś tam, nie wiem, coś mi zostało, ale nieważne, widzowie, to tam pasta na zęby albo coś. Ale czy twoja postać nosi kobiece ubrania? To jest obraza w moim kierunku. Ten ziomek mnie podsłuchuje i on wie, że ja wyszukuję siebie. Nie! Nie noszę! Noszę męskie ubrania, dresik, klapeczki Nike'a, jest gitarka. I tak, jestem youtuberem, mogę się tak nazwać, trochę siara, ale prawda. Czy twoja postać ma związek z Wojanowicami? Nie. Nie nagrywam na Wojanowicach i proszę tutaj mówić o Kidowicach. Czy twoja postać gra koncert w Polsce? Nie, nie mam takich piosenek. Czy twoja postać kręci filmik o Minecrafcie? Tak. Czy twoja postać gra w Roblox? Chyba tak, no chyba tam kiedyś zagrałem, no jak mam być szczery. No tam kiedyś sobie zagrałem. Tak, mam oksy. Nie mam tygrysa. Czy twoja postać ma dziewczynę elfa? Co? Nie, Boże, co? Nie! Czemu mi się te jakieś perfumy na prawo wyświetlają? Czy twoja postać jest niewidoma? No może być za 10 lat, ale na razie jeszcze coś tam widzę, więc nie. <laughs> Okulary. Oj, czy twoja postać jest zielona? Można tak powiedzieć, no żabka Davik, nie? Żabka Dave. Czy twoja postać jest najstarsza w grupie? Czekaj! Chyba tak! Chyba na Palionowie jestem najstarszy, tak! Możliwe. Czy twoja postać gra we Władcy Pierścieni? Nie. Jakie? Jak ze SpongeBobem? Nie, jest żabą, tak, tak, wiem, że chodzi o mnie, let's go, jesteśmy, bang, ile razy? 33 tysiące razy, czyli więcej, znaczy mniej od Emilii, ale patrząc na to, jak się fajnie rozwijamy, patrzcie, 18:25 byłem zgadywany, czyli dosłownie 3 minutki temu ktoś mnie zgadywał, no to nieźle. Dajcie tu jakiś lepszy obrazek, aktualniejszy, o, na przykład taki. Dajcie to, błagam, proszę, zróbcie to. Dobra, lecimy dalej. Teraz, widzowie, zgadujemy tutaj bardzo ciekawą postać, a mianowicie Lolo! Zobaczymy, czy będzie jego prawdziwa twarz! Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Uwaga. Lecimy. Czy twoja postać jest graczem? Tak, to jest profesjonalny gracz. Czy ma związek z Wojanowicami? Nie. Lubię Wojanowice, ale nic nie ma. Tak, kręci filmiki o Minecrafcie. Nie jest związana z pomarańczowym. Nie gra w Robloxa. Lecimy dosłownie speedrun znalezienia Lolo. Czy twoja postać ma prawo jazdy? No nie, no chyba nie. Czy twoja postać jest żółta? Ej, czy on mnie czasem nie podsłuchuje? Ej, szukam bzyka! Szukam bzyka, jak co? Czy twoja postać jest związana z owocami? Z mleczami! To nie jest owoc, tylko roślina, tak? Chyba. To chyba nie jest owoc, to nie. Tak mi się wydaje. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? On już wie.
On już wie, kochani, po 10 pytaniach ten ziomek oficjalnie strzela nam takiego ostrzegawczego liścia w naszą piękną twarz, że on już wie, o kogo nam chodzi. I to nie jest tutaj jakaś świnka czy coś. Nie, nie, nie. Jemu, on wie, że tu chodzi o głowę owcy. Mogłeś to od razu sprecyzować. No, no tak, no to prawda, no tak. I później on zadaje pytanie, czy twoja postać pochodzi z serialu Chirurdzy. Słuchajcie, ja tego serialu nigdy nie oglądałem. Możecie się spytać waszych rodziców teraz, jak z nimi oglądacie, czy na przykład oglądali taki serial. No ja niestety nie i nie kojarzę, żeby tam była owca Lolo. Czy twoja postać jest z paski? Nie. To nie jest zebra! Koleś! Czy twoja postać ma sklep internetowy? Nie ma własnego sklepu internetowego. Tam u Pawła bryloki sprzedają, ale to nie jest jego sklep. Czy twoja postać nosi katanę? Co? Nie, to taka kurtka, jak co widzowie. Czy twoja postać jest kaczką? Nie! Owcą! Z Palionowem, no tak! No ty już wiesz, no ty już wiesz, no nie udawaj, no dawaj tego Lolo tu, dawaj jego prawdziwe zdjęcie, dawaj, pokaż mi jego twarz! No to nie jest jego twarz! Widzowie, dobra, no tak, no myślisz o Lolo, no dobrze zgadłeś, ale widzowie, no zrobiliście mnie w konia! To nie jest jego w ogóle prawdziwa twarz. Lolo i Bolo miały być prawdziwe twarze, a tu jest zdjęcie z Minecrafta 9600 razy. Okej, sporo jak na to, jak krótko jest na YouTubie. Dobra, zgadnijmy Bola. To może być ciężkie, ale spróbujmy. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. A zacznijmy od tego. Czy twoja postać jest youtuberem? Chyba nie. Trzeba byłoby tak powiedzieć, że no chyba nie. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Chyba nie, no tam bierzemy go na odcinki, ale no nie nagrywa. Nie ma związku z Wojanowicami. Czy twoja postać jest małpą? Dlaczego obrażacie Bola od razu? No halo! Nie, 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 nie. Jest graczem, tak. Nie wiem, czy gra w Robloxa. Skąd mam to wiedzieć? Nie wiem, czy gra w Robloxa. Na pewno nie ma prawa jazdy, bo ma z 5 lat. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie! Nie chodzi mi drugi raz do Lola. Czy twoja postać zna się osobiście? No trzeba odpowiedzieć jako widz, czyli że nie. To trzeba tak znać. Jest dzieckiem, tak! Nie ma kanału na YouTubie. Nie ma, nie ma, nie ma. Czy twoja postać mówi niewyraźnie? Tak! Ej, on już wie! Jest bobasem! On już to wie! Zajęło mu to minutę! Najszybciej zgadł! Co jest w ogóle? Co jest? Co jest? Ale dlaczego znowu nie ma jego zdjęcia? Bez sensu, widzowie, zrobiliście mnie w bambuko totalnie, no. No tak, no chodzi o... Bo, ile był razy? 500? 590, okej. Myślałem szczerze, że trochę więcej, te 500 to tak powiedziałem, że mało. Patrzcie, ale ostatni raz był widziany dzisiaj o 15. Ej, nieźle. Dobra, zobaczmy jeszcze Paliona. Jak szybko taki wielki youtuber jak Paweł Palion, aka założyciel Palionowa, zostanie znaleziony w tej gierce. Dobra, ja obstawiam, że to będzie 8 pytań. I w sumie jestem ciekaw, jakie zdjęcie ma tutaj dodane, bo możliwe, że była aktualizacja. Kręci filmiki o Minecrafcie, tak. No, spytaj.
Z kolorem żółtym? Nie, dawaj pytanie o Wojanowice. Czy twoja postać jest głupia? No nie, no Paweł nie jest głupi, jest śmieszny. O, związek z Wojanowicami, tak, no, tak. A, od razu, że niebieski, patrzcie! Wojana chcą nam wcisnąć, nie! Nie, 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 nie. Czy twoja postać występuje w srebrne oczy? Nie wiem, co to jest. Czy ulubionym kolorem twojej postaci jest zielony? Tak, no i już tutaj klaśnie na Pawłem. Czy twoja postać jest zła? Nie. A, to jeszcze chciał w hakera odbić, okej. Czyli jak tutaj, no, okej. Mamy zdjęcie z zielone 3, czyli nowe zdjęcie. Bardzo nowe zdjęcie, czyli zostało zaktualizowane 603 tysiące razy. Minutę temu był wyszukiwany. Widzowie, ja mam dość. Ja po prostu nie nadaję się na coś takiego. Dobra, powiem wam tak. Zrobiliście mnie dzisiaj w bambuko, nie zostały zaktualizowane te zdjęcia. Niestety, oszukaliście mnie perfidnie, widzowie, z tymi zdjęciami. Jest mi przykro, ale nie oszukajcie mnie z łapką w górę i subskrypcją, dobra? Bo inaczej będzie mi smutno i pójdę spać.